Hejka, witam siemanko. Dzisiaj jestem w Nowym Sączu. Pochodzimy po rynku, po uliczkach. Zobaczymy, jak tu jest. Pogoda ładna dopisała. Idziemy do rynku. Ulicą Piotra Skargi. Proszę, jesteśmy na rynku w Nowym Sączu. Tak wygląda rynek. Sklepy otwarte. Pusto, nie ma ludzi, turystów mało. Nic się tu wiele nie dzieje. Kamieniczki ładne są. Ruch dosyć spory widzę tu jest. Ulica Romanowskiego. Tu stoją jakieś budki, ale pozamykane wszystko. Ratusz tutaj jest na środku, ale w remoncie. Remontują ratusz. Ładne kamieniczki tutaj są. Wyremontowane. Tutaj mamy coś. Plac zabaw dla dzieci.
Ładne bratki. Tutaj jest na lewo na Wadowice, Przemyśl, Brzesko, Kraków. Tutaj mamy fontannę. Działa. Tutaj mamy pomnik Jana Pawła II. Tak wygląda rynek w Nowym Sączu. Taksówkarze stoją. Wysoka ta palma jest. Jaka wysoka palma. Tutaj jakie ładne tulipanki mamy pod kasztanem. Piękne.
Tutaj mamy tablicę przystanek czasu. W Nowym Sączu na rynku. Słabo widać, co pisze przystanek czasu. Tutaj mamy sądecki kasztan.
Drzewo nieroba.
Drzewo nieroba, tak?
Tak miało nazwę dawniej.
Tak?
Bo wszyscy nieroby tu się...
Ale sądecki kasztan, nie? Teraz jest.
Dawniej wszyscy nieroby tu siedziały pod drzewem.
Aha! Nieroby siedziały pod drzewem. No to sieśmy dowiedzieli. Ładne brateczki rosną. Fajne. Najlepszym sposobem na przykucie uwagi dziecka jest usiąść i nic nie robić. Fajnie napisane. Ratusz, Bazylikę Świętej Małgorzaty na lewo. Tutaj mamy Bazylikę Świętej Małgorzaty. Tutaj mamy Bazylikę Świętej Małgorzaty w Nowym Sączu. Mieści się koło rynku niedaleko. To gołąbek. Mury obronne Nowego Sącza to są zachowany fragment Bazylicy Świętej Małgorzaty.
Tutaj mamy ulicę Jagiellońską. Taki deptak Nowego Sącza tu jest. Budynek stary, nie odnowiony jeszcze.
Nogi szeroko. Dzięki.
Tutaj mamy mural Nowy Sącz. Tutaj mamy park w Nowym Sączu. Zobaczymy, tutaj fontanna jest. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Ale fajnie zielono. Super. Proszę, tutaj mamy ławeczkę miłości. Tańczą sobie się cieszą.
Tak wygląda. Mamy fontannę. Taki park. Fajnie zielony. Tutaj mamy fontannę ze szczurką. Dom Stulecia Niepodległości 2018. Jest książka, ale się odbija, nic nie widać. Tu mamy tego dęba stulecia. Tutaj też jakieś tablice Dom Wolności 1918. Jesteśmy w Sączu z powrotem. Jan Paweł II. Dom Wolności. Tutaj Teatr Nowy. Tutaj mamy ulicę Kazimierza Wielkiego. Sądecka Biblioteka Publiczna. Tam daleko mamy murale. Graffiti. Nie murale. Tutaj mamy wielką synagogę w Nowym Sączu. Tablica pamiątkowa ku czci Berka Joselewicza ulica.
Dawna synagoga. Tam na prawo jest stary cmentarz żydowski. Tutaj mamy park imienia Ireny Styczyńskiej. Mamy zegar kwiatowy, ruiny zamku. Tutaj są, zobaczymy. Skwer imienia Adama Legutko. Proszę, jaki fajny skwer. Można pochodzić, zrelaksować się. Proszę, tutaj mamy zegar kwiatowy. Z bratków śmiejących. Super. Trzecia za pięć. Działa zegar. Proszę, jak fajnie widać. Zegar działa. Proszę, stąd lepiej widać ten zegar kwiatowy. Z chodnika. Przybliżymy. A tutaj po prawej jest napis Nowy Sącz. Fajny, fajny zegar. Podoba się mi. Tam są ruiny zamku dalej w oddali. Tutaj mamy rondo Kazimierza Wielkiego, ulica. Rondo to nie wiem. A tu jest na prawo wjazd do Nowego Sącza. Się jedzie prosto i na rynek, a z lewej strony wyjazd jest. A na wprost mamy biurowiec firmy Koral, która robi pyszne lody. Proszę. Sezon się zaczyna, także można kupować lody Koral z Nowego Sącza. No to hejka. Koral.
Tutaj są schodki, to wyjdziemy do góry, zobaczymy tam, co tam jest. Ruiny zamku. Tutaj można wejść. A, to takie przejście jest. O, przejście do tablicy. Tutaj mamy tablicę, że odnowiono w roku 1905 kosztem kasy zaliczkowej w Nowym Sączu. Tutaj mamy ruiny. To jest wejście do góry. Zamknięte. Zamek Królewski w Nowym Sączu tutaj był. Ruiny Zamku Królewskiego. To jest tablica pamiątkowa. To mało tych ruin zostało. Niewiele z całego zamku. Niewiele. Tutaj jest tablica. Park imienia Ireny Styczyńskiej. Kniżka z metalu. Park. Jesteśmy w parku. Tutaj jeszcze są te ruiny. Troszkę dalej.